Czego potrzebuje budownictwo do stabilnego rozwoju w najbliższych latach?
No myślę, że wiele czynników tutaj jest. Taki główny, który bym wymienił, to jest stabilne prawo i regulacje. Poza tym inwestycje, inwestycje, jeszcze raz inwestycje, ale nie myślę tutaj tylko o infrastrukturze kolejowej i drogowej, ale inwestycje w same budownictwo, nowe technologie, cyfryzacja, automatyzacja procesów w budownictwie i wreszcie robotyzacja. Robotyzacja dlatego, że niestety rąk do pracy nam będzie brakowało, starzejemy się i jakoś musimy to unowocześnić, utechnologizować. Poza tym jest, są czynniki zrównoważonego budownictwa. Mówimy tutaj o, co już się dzieje, o badaniu śladu węglowego. Natomiast myślę, że dużym wyzwaniem dla budownictwa będą zmiany klimatyczne i dostosowanie, od, poczynając od projektu poprzez realizację budynków zarówno na anomalia pogodowe, które ostatnio widzimy, nie tylko powodzie, ale i wiatry, co jest istotnym elementem w całej urbanistyce. Poza tym finansowanie nie tylko hipotek, ale również wykonawców i dostawców. Budownictwo to przecież dziesięć procent P K B, a z branżami kooperacyjnymi to aż piętnaście procent. Jest to siła i, i, i duży, duży potencjał do rozwoju gospodarczego. No, wspomniałem tu o infrastrukturze, bo bez niej nie da się rozwinąć gospodarczo kraju, myślę, że żadnego.
Mamy w ten sposób zobrazowaną sytuację. To jeszcze króciutko, patrząc na sytuację w poszczególnych tych obszarach, o których Pan wspomniał, można być optymistą?
Myślę, że w niektórych tak, a w niektórych trzeba jeszcze trochę popracować.